Uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego chcą wziąć udział w 19. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży w Warszawie. Aby dostać się na listę 460 nazwisk, młodzież w szkołach musi zorganizować debatę ekologiczną. Tegoroczny temat licealistom wydaje się wyjątkowo ważny.
Kształtowanie tej wrażliwości na środowisko powinno zacząć się już u każdego w szkole, właśnie tutaj w liceum czy w gimnazjum, i powinniśmy się tego uczyć, żeby to później wprowadzać w swoje życie dorosłe.
Myślę, że od tego, co dzieje się teraz, będzie zależało, jak będzie wyglądał świat, gdy nasze dzieci będą żyć, prawda? Czyli czy w momencie, kiedy my teraz zaczniemy segregować te śmieci, ta świadomość przejdzie na nasze dzieci. To się będzie coraz bardziej rozwijać, więc jeśli my w tym momencie zaczniemy dbać o środowisko, z czasem jego kondycja będzie się poprawiać, a czym bardziej poprawia się kondycja środowiska, jak wiadomo, tym lepiej dla nas.
Zdaniem pana Piotra, który z dbaniem o środowisko spotyka się codziennie, Sanok na tle innych miast wypada dobrze. Ludzie coraz częściej segregują odpady i szanują przyrodę. Szczególnie widać to na przykładzie dzieci i młodzieży.
Przede wszystkim segregują, bo im się to opłaca. Ci ludzie, którzy są w stanie wysegregować dużą ilość odpadów, ubić ją w worku i odwieźć do skupu, no zyskują przede wszystkim na pieniądzach. Tak naprawdę segregacja już zaczyna się od selekcjonowania naszych zakupów. Im lepsze produkty pod względem opakowania kupujemy, czyli nie kupujemy marchewki, która jest opakowana w styropian, kartonik i jeszcze owinięta folią, tylko marchewkę na targu, no to tym zyskujemy, ma mniej odpadów, mniej problemu. Będzie na pewno nam się żyło przyjemniej, jeśli o tą przyrodę, otoczenie zadbamy, segregując odpady i sprzątając po sobie.
Debata w drugim liceum przyniosła oczekiwany efekt. W dyskusję włączyli się zarówno licealiści, jak i zaproszeni goście. Teraz Maciej i Maria muszą czekać na wyniki, czy dostaną się do Sejmu.
Chcemy zobaczyć, jak wygląda życie polityków, jak w ogóle zapoznać się z budynkiem Sejmu, z pracą posła, z tym, jak wygląda sala, Sejm.
Od małego chciałam zobaczyć, jak Sejm wygląda od środka. Gdzieś tam ta polityka zawsze mnie interesowała i tak staram się spełniać te swoje marzenia pomału.
Czyli co, można powiedzieć, że wiążesz swoją przyszłość z polityką?
Być może, nie mówię, że nie.
Maciej brał udział w ubiegłorocznej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży. Dziś swoją podróż do Warszawy wspomina z uśmiechem na twarzy.
Przede wszystkim było to niezwykłe doświadczenie, samo to, że mogliśmy zwiedzić Sejm, spotkać polityków, zobaczyć, jak wygląda ich praca, poznać wszelkie zakamarki tego Sejmu, takie jak na przykład restauracja sejmowa, czy też basen poselski, no, który nie jest dostępny na co dzień dla zwykłych osób, które chcą zwiedzić Sejm.
Sesja Sejmu Dzieci i Młodzieży odbywa się raz w roku 1 czerwca, w Dzień Dziecka.